Przez kilka dni podczas powodzi droga wojewódzka pod wiaduktem kolejowym w Oświęcimiu była nieprzejezdna. Okazuje się, że nie tylko przez wielką wodę.
Wysoki poziom rzeki Soły w tym miejscu, gdzie w okolicy za wałem jest splot kolektorów, kolektorów odprowadzających wodę z przepompowni i z innych rejonów i w tym obszarze rzeki Soły zostały rzucone. Ten poziom spowodował, że woda z rzeki Soły bezpośrednio dostała się na te tereny zalewowe po drugiej stronie wału i tak szeroki obszar terenu zalewowego był objęty, że aż sięgnął na wysokość właśnie tego wiaduktu. W związku z tym to było jedno naczynie połączone i w związku z tym, żeby odpompować tą ilość wody, to nie jest odpompowanie jedynie spod wiaduktu, natomiast jest to z całej zlewni odpompowanie. To są tysiące, tysiące litrów wody, metrów sześciennych, tysiące w, w dużej skali.
Metrów sześciennych.
Wobec tego również, aby dokonać tego, mieliśmy tutaj udostępnione cztery pompy, trzy pompy pracowały, około jedna, około trzysta czterdzieści metrów sześciennych, pompy spalinowe, które no, umożliwiły nam szybkie działanie i odprowadzenie tych wód w rejon niezagrożony, a przede wszystkim były odprowadzone do kanalizacji wód deszczowych. Będziemy analizować tą sytuację i na pewno wyciągniemy z tego wnioski i dokonamy niezbędnych inwestycji, jeżeli taka konieczność zaistnieje.
Myślę, że pan prezydent mógłby jeszcze dopowiedzieć o, o ostatecznym fragmencie, który sprawił, że chyba już ta, taka sytuacja tam się nie, nie pojawi. Chyba. Proszę to spokojnie powiedzieć.
Znaczy,
O, o tym elemencie, który był wypompowany.
spod wiaduktu, aha. Jeśli chodzi o tą kwestię, to bardzo istotną rzeczą jest to, że każdy taki wiadukt jest zabezpieczony w instalacji odprowadzenia wody spod takiego wiaduktu. Czyli mamy tutaj kratki ściekowe, jest przepompownia i odwracanie tej wody, w tym przypadku do rzeki Soły.
Co nastąpiło po w zasadzie dwóch dniach, gdzie ta woda była odpompowana, a skuteczność tego nie była znacząca, odkryliśmy rzecz, no, taką dziwną rzecz, że ta kratka ściekowa po podniesieniu kratki ściekowej była pianką poliuretanową no, zatkana. Kto to zrobił? Częściowo. Kto to zrobił? Trudno w tej chwili na dzień dzisiejszy wskazać winnego. Natomiast na tą okoliczność Zarząd Dróg Wojewódzkich został poproszony i ta sytuacja została im zaprezentowana. Trudno się wskazać. Ale możliwe, że to w trakcie wykonywanych robót, przy odbiorze może tych robót nie było, to nikt na to nie zwrócił uwagi, a przy tej ilości wody niestety, ale ta drożność nie była wystarczająca.
Woda w dalszym ciągu zalewa jeszcze chodniki pod wiaduktem. Okazuje się, że to nie tylko wielka powódź, ale też niefrasobliwość wykonawców, którzy nie zauważyli, że zostawili w jednej ze studzienek kanalizacyjnych odwadniających drogę pod wiaduktem dosyć duży fragment pianki poliuretanowej. A można to było stwierdzić już kilka miesięcy temu, kiedy zwykła, choć duża ulewa również zalała wodę pod wiaduktem. Paweł Wodniak, Fakty Oświęcim.